Dlaczego warto pić syropy na odporność? Jak je przygotować? W okresie wzmożonych infekcji, a więc wiosną i jesienią, warto szczególnie dbać o swoje zdrowie. Higieniczny tryb życia, regularny sen, odpowiednie odżywianie oraz wypoczynek mogą skutecznie zmniejszyć ryzyko zachorowania. Warto również włączyć do diety produkty pomagające zwiększyć odporność, np. syropy przygotowane z naturalnych składników. Są tanie, łatwe w przygotowaniu oraz skuteczne. Jak je wykonać? Przekonajmy się. 1. Syrop z czosnku. Czosnek jest naturalnym antybiotykiem, który w medycynie ludowej jest często wykorzystywany w leczeniu przeziębienia czy grypy. Zawiera witaminy z grupy B, a także witaminę C oraz prowitaminę A. Znaleźć w nim można również pierwiastki, potas, wapń, magnez oraz nikiel. Najcenniejsze są substancje salicyna i alicyna, które mają działanie antybakteryjne, ale nie wpływają niekorzystnie na mikroflorę jelitową. Jak przygotować syrop z czosnku? Przeciśnij kilka ząbków przez praskę i zalej je szklanką wody. Odstaw do lodówki na dobę, a następnie usuń powstały na powierzchni osad. Działanie syropu można wzmocnić, dodając do niego sok z cytryny oraz łyżkę miodu. Po dokładnym wymieszaniu wszystkich składników, mikstura jest gotowa do spożycia. Stosuj po jednej łyżeczce rano i wieczorem. 2. Syrop z imbiru. Syrop z imbiru ma skuteczne działanie antybakteryjne. Gingerol, który odpowiada za ostry smak i aromatyczny zapach, ma działanie przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. Kłącze to jest bogatym źródłem witaminy C, E, K oraz z grupy B. Znaleźć w nim można również wapń, fosfor, żelazo i potas. Imbir ułatwia obniżenie gorączki, łagodzi suchy kaszel, a także pomaga usunąć zalegającą w układzie oddechowym wydzielinę. Jak przygotować syrop z imbiru? Potrzebne będą średni korzeń imbiru, pół szklanki miodu oraz 2 szklanki wody. Imbir pokrój na talarki i wrzuć do rondelka. Zalej go wodą i od momentu wrzenia gotuj przez 30 minut. Następnie ostudź mieszankę, dodaj miód i przelej ją do słoika. Stosuj raz dziennie. 3. Syrop z cebuli. Cebula jest popularnym warzywem, bogatym źródłem witaminy C, bo pomaga wzmocnić odporność oraz ułatwia pokonanie wirusów czy bakterii. W cebuli znaleźć można korzystne dla układu immunologicznego pierwiastki takie jak siarka, magnez, cynk, fosfor oraz krzem.
Oprócz wzmacniania odporności organizmu, cebula przydatna jest po zakończonej antybiotykoterapii, bo wspomaga rozwój mikroflory jelitowej. Nasze babcie często stosowały syrop z cebuli, którym leczyły przeziębienie, katar czy grypę. Jak go przygotować? Syrop jest bardzo łatwy w przygotowaniu, posiekaj drobno dwie cebule, przełóż je do miseczki oraz obficie zasyp cukrem. Przykryj talerzykiem na kilka godzin, aż cebula puści sok. Profilaktycznie stosuj po łyżeczce 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Najlepiej przelej całość do słoika i przechowuj w lodówce nie dłużej niż tydzień. Czy robiłeś już jakiś domowy syrop? Napisz proszę w komentarzu. Na dzisiaj to już wszystko, dziękuję, że jesteś i do usłyszenia.